Trochę słabo widać, ale zrobimy sobie tu oświetlenie. Dzisiaj regenerujemy siłowniki wspomagania podnośnika. Tutaj zakupiliśmy uszczelniacze. Będziemy coś grzebać. Jakoś bardzo się nie leje, ale jest zimny olej i dużo nie podnosiliśmy, a już było zaroszone. Zresztą sprzedający mówił, że to trzeba zrobić, bo ciekną. Będę to robił pierwszy raz, więc może to nie być idealny tutorial. A, siema. Tu Fiflak Farmer. Zdemontujemy ten wieszak, bo on i tak cały stoi, zresztą muszę go spawać, bo są uszy pourywane. A zrobi nam to lepszy dostęp do tłoka. Tłok tu nie ma filozofii za dużej. Ucho u góry, ucho na dole, jeden przewód odkręcić i wyjmiemy. Niestety czołówka mi się urwała i będziecie musieli oglądać wszystko ze stojaka. No i światło też słabe. No ale co tu? Tu nie ma co oglądać. Wyjmiemy i na stole już będzie dobrze widać. Mamy go. Leje się. Kapkę zasyfiony. Idę go łożkorobać, kapkę umyć i widzimy się przy rozbieraniu.
Powiedzmy, że mniej więcej to mamy czyste. Przyznam wam się, że podczas czyszczenia trochę odkryłem, jak go rozebrać. Na pewno wystarczy pociągnąć to. I mamy tłoka wyciągniętego. I w sumie widać już uszczelniacze zgarniający i ciśnieniowy. Ale na moje oko to się może odkręca. Czy się to nie będzie odkręcać? Może się nie odkręcać. Tylko będzie trzeba tutaj to podważyć i wyjąć. Żeby to była taka prosta robota. Parirararara. Wszystko twarde. Jak to miało nie cieknąć? To możemy zniszczyć, nie ma co się z tym caskać. I tak do wywalenia. Tak jest, puszczaj. No i chodź. Ja. On tu jest metalowy. No dobra, to go możemy tu zagiąć przecież. Nie wiem, czy chcecie widzieć taką partyzantkę, jaką ja tu będę robił. Nie ma co się z tym caskać. To nie jajko. O i właśnie. Proszę bardzo, i mamy wyjęty. Stan tragiczny. Twarda guma ze starości po prostu stwardnęła i nie uszczelnia. Nie zgarnia, bo to zgarniacz. Zobaczymy jak ciśnieniowy. Jakby tu lepsze światło zrobić, bo ja sam nie widzę przy tym wszystkim, no ale dobra.
No chodź, baby. Dość, żeś się tu nasiedział. Delikatnie, żeby nie uszkodzić. Nie mówię uszczelniacza, ale metalu. Najlepiej by go przeciął. O, wbił się w gumę, nie wbił się w gumę. Pięknie. I wychodzimy. O, ten jest ładny. Jeszcze jest miękki. Najlepiej dać taki siłownik do zakładu. Oni zrobią gładzie cylindrową i gładź tłoka. Zniwelują wszystkie rysy i to wtedy to jest regeneracja. Takie wymienianie samych uszczelniaczy na pewno pomoże na jakiś czas, ale nie wiem na ile. Tu widać akurat, że ten zgarniający to nie miał prawa zgarniać, bo był twardy. To tu trzeba podczyścić, żeby ten nowy nam ładnie siadł. To się wszystko wypłuka. Także powiem wam, jeżeli chcecie wymienić uszczelniacze w pomocniczych siłownikach w waszych renówkach, to się nie macie czym stresować, bo to jest proste jak budowa cepa. Jednostronnego działania w ogóle. Tłoki są prościutkie w swoim działaniu. Bo przeważnie w dwustronnego, przeważnie zawsze. Są tutaj uszczelniacze, jest kopuła i z dwóch stron są te, tak i tak, nie? Jeszcze plastiki takie prowadzące, kasujące luz i to robi ciśnienie góra-dół. A tu po prostu ciśnienie się robi w cylindrze, a olej wypycha tłok i uszczelnia się tu. Idę je zagrzać w wodzie i widzimy, jak się trochę zagrzeją.
No dobrze nas widać. Uszczelniacz nam siedzi. Prima sort. Jedziemy ze zgarniaczem. Wyczerpy to wypadało kapkę. O właśnie. Czemu mam lampka zgasła? Chyba się wyładowała. Jak my to mamy nabić? No to nie mam patentów. A nie chcę, żebyście widzieli taką fuszerę, co ja robię. Dupa. Za małe. Kurde. No nie nagrywało. Nie daje mi spokoju ten wżer. Zrobiłem taką zaślepkę na ten przewód. O. I spróbujemy go odpalić i dźwignąć ten tłok do samej góry. Ile się tłoczysko wysuwa. Jak będzie tak, że ten wżer nie wychodzi na zewnątrz, to to tak zostawimy, a jak nie, to będzie coś trzeba kombinować. Nie powinno wychodzić. Wkładamy to tam. Z tego, co zmierzyliśmy, to ten tłok wychodzi gdzieś tak.
Więc ten żel tak dochodzi na granicę do tego uszczelniacza. A tu jest tłok ładny. Tak to zostawiamy, składamy. Lekko płukniemy, bo się tam trochę nakruszyło. A żech se lekko puknął.
A jest. Drugi już też zrobiony. Ja jeszcze spróbuję te cięgna rozruszać, a my kończymy ten odcinek. Pozdrawiam.